Szczęść Boże w nowym roku, moi drodzy obserwujący. Jak zapewne pamiętacie, niedawno obiecałam Wam filmik dotyczący tego, jak znaleźć czas na modlitwę oraz jak ja się modlę, jakie modlitwy odmawiam w ciągu dnia. Bo raz, że to obiecałam, a dwa, kilka osób pytało mnie o to, kilka, właściwie kilkanaście, kilka pytało mnie o to od początku nowego roku pewnie, więc stwierdziłam, że to jest bardzo fajny pomysł na filmik, aczkolwiek no, takiej złotej recepty na to, skąd wziąć czas na modlitwę, niestety nie dam, ponieważ jest to kwestia bardzo indywidualna. Każdy ma inny rozkład dnia, inne obowiązki, rodzinę ma bądź nie ma, pracuje mniej lub więcej, więc no ale o tym opowiem w drugiej części filmu. Na razie chciałam Wam powiedzieć o tym, jakie modlitwy odmawiam w ciągu dnia. Moim modlitewnikiem takim codziennym jest taki modlitewnik z wydawnictwa Te Deum. Odmawiam tutaj modlitwy codzienne, czyli Ojcze Nasz, Zdrowaś Mario, Wierzę w Boga, Anioł Pański. Odmawiam je po łacinie. Nie jestem lefebrystką, ale jakoś tak ponad 10 lat temu zaczęłam odmawiać właśnie po łacinie i tak już mi zostało. To tak wygląda w środku tutaj. To jest wydawnictwo Te Deum, to jest to Bractwa Piusa X w Warszawie. To jest już ponad 20 lat temu wydane, ale kupiłam niedawno, ponieważ miałam poprzednio też taki modlitewnik, ale po wielu latach pracy po prostu mi się rozwalił. W każdym razie to są takie zwykłe modlitwy codzienne. Codziennie też odmawiam, no i oczywiście też do Anioła Stróża i do patrona, czyli do świętej Marty. Odmawiam też oczywiście, bo jestem rycerzem Niepokalanej, rycerką Niepokalanej od ponad 10 lat. Właśnie tutaj takie modlitwy akt oddania się Niepokalanej i o Mario bez grzechu poczęta. To każdy rycerz, rycerka Niepokalanej pewnie zna tę modlitwę, ponieważ jesteśmy zobowiązani do tego, żeby ją odmawiać. Odmawiam też różnego rodzaju litanie, na przykład litanię Najświętszego Serca Pana Jezusa, którą staram się odmawiać codziennie. Jest to litania, którą zazwyczaj odmawiam w waszej intencji, ponieważ jak wiecie, raz w miesiącu na Instagramie pojawia się taki wpis ze zdjęciem różańca, to zazwyczaj wtedy zbieram intencje. I to jest właśnie jedna z modlitw, które odmawiam w waszych intencjach. Jedna z wielu, nie jedyna, zaraz jeszcze do tego wrócę. Odmawiam też kilka takich modlitw, takich pojedynczych, które sobie spisałam. Między innymi jest to modlitwa do Ducha Świętego, którą odmawiał przez całe życie święty Jan Paweł II. Kilka razy, dwa albo trzy chyba nawet ją publikowałam. Modlitwa uwalniająca 1000 dusz z czyśćca, też ją publikowałam. Modlitwa do świętego Michała Archanioła, którą zapewne znacie.
Taką modlitwę Boże, oddaję Ci swoje lęki, czyli właśnie taką dającą jakby Panu władzę nad nami, nad naszymi lękami i obawami. Też chyba tej modlitwy chyba akurat Wam nie pokazywałam, aczkolwiek będę musiała chyba ją napisać Wam, bo uważam, że jest bardzo dobra i wartościowa. Modlitwę Anioła z Fatimy, o Boże mój, wierzę w Ciebie, uwielbiam Ciebie. Pewnie też część z Was zna i nie wiem, czy chyba też ją kiedyś podawałam, a jeżeli chcecie, mogę znowu do niej wrócić. Tutaj też taką modlitwę, nie wiem właściwie, jak ją określić. Przez zasługi tylu zniewag poniesionych przez Ciebie w ciągu męki Twojej, dozwól mi w życiu umierać tak jak Ty, wśród aktu najgłębszej pokory. To jest taka modlitwa, można powiedzieć, o pokorę. Oraz modlitwa, która oddaje cierpienia, które przeszliśmy w życiu Panu Jezusowi. To jest modlitwa, którą pierwszy raz wyczytałam i którą sobie później spisałam w książce Kecharitomene księdza Dominika Chmielewskiego. Dużo czasu poświęcam na modlitwie do Ducha Świętego, ponieważ uważam, że mądrości, inteligencji mi sporo brakuje, mogłabym mieć jej więcej. Więc odmawiam i modlitwę do Ducha Świętego, litanię do Ducha Świętego i kilka różnych modlitw właśnie z tego modlitewnika. Odmawiam też Magnificat, czyli Uwielbiaj duszo moja sławę Pana mego. Dosyć znana modlitwa i też taka stara. Tutaj z kolei to jest taki modlitewnik, notatnik uczestnika rekolekcji maryjnych tych z Niepokalanowa, to jest bodajże sprzed 3 ponad lat. Tutaj odmawiam bardzo ważne dla mnie akty oddania Niepokalanej. One tak wyglądają. To jest akt oddania mojego, mojej rodziny, ale od niedawna odmawiam też akt oddania firmy Niepokalanemu, firm, bo mam więcej niż jedną Niepokalanej, tak on wygląda. Można sobie je ściągnąć z strony niepokalanów.pl. Odmawiam też codziennie litanię loretańską Najświętszej Marii Panny, też no właściwie chyba każdy z nas zna. Modlitwę o cud, którą publikowałam kilka razy. Była to modlitwa, która była wpisem top 10 w minionym roku. Staram się też wrócić do godzinek, ponieważ godzinki o Niepokalanym Poczęciu Najświętszej Marii Panny towarzyszyły mi dość długi czas, 2, 3 lata, 2, 3, ale w pewnym momencie po prostu nie wyrabiałam się ze wszystkim. Nie wyrabiałam się ze swoimi obowiązkami, a powinno się raczej rano to śpiewać. No a u mnie wyglądało to tak, że nieraz śpiewałam to na przykład o 9, 10 wieczorem i stwierdziłam, że trochę się to mija z celem, tak późne śpiewanie modlitwy, ale stwierdziłam, że nie mogę być taka przywiązana do form. Często mówię, żeby tak się nie przywiązywać do tego, że jeżeli, nie wiem, 2 minuty po północy odmówimy, dokończymy jakąś modlitwę, a sama to robiłam i stwierdziłam, że wrócę do tej modlitwy. Jeżeli będę znajdowała czas, to po prostu będę ją odmawiała. Nawet jeżeli będzie to 10 wieczorem. No trudno, czasami tak bywa i czasami się tak inaczej nie da po prostu.
Kolejna modlitwa to jest Tajemnica Szczęścia, którą odmawiamy razem od 23 lipca. Mówiłam wielokrotnie o tej modlitwie, stale mi towarzyszy. Oczywiście kolejną modlitwą, którą odmawiam, jest nowenna pompejańska. Teraz od 1 stycznia odmawiamy. Mam nadzieję, że część z Was, z tego co piszecie, też odmawia. I w ogóle różaniec towarzyszy mi każdego dnia. Nawet jeżeli to jest tylko jedna część, jeżeli to nie jest na przykład nowenna pompejańska, bo zazwyczaj jest tak, że przechodzę z jednej w drugą, ale czasami są przerwy, to chociaż staram się odmawiać jedną część różańca z teobańkologią, z księdzem Teodorem Sawielewiczem. Oprócz tego odmawiam też koronkę do Bożego Miłosierdzia oraz 5 dziesiątek różańca w intencjach tych, którzy zawierzyli się Niepokalanemu Sercu Najświętszej Marii Panny, bo zobowiązałam się do tego kiedyś w Niepokalanowie. Druga to jest adopcja dziecka poczętego. Trzecia to jest dziesiątka w waszych intencjach właśnie. Czwarta to jest w intencji Polski. Też to w Niepokalanowie się zapisywałam kiedyś na jakąś krucjatę, modlitwę o ojczyznę. I piąta to jest w intencji dnia jutrzejszego, czyli następnego dnia, żeby był pomyślny. Czasami zdarza się tak, że w ciągu dnia za Was odmawiam tylko jedną dziesiątkę różańca plus litania, ale czasami jest to więcej. Jeżeli mam więcej czasu, na przykład jak byłam na rekolekcjach w Niepokalanowie, to godzinę adoracji spędziłam właśnie na modlitwie za Was. I częstym pytaniem, oczywiście tych modlitw jest czasami więcej, czasami są to różne też nowenny jakieś do różnych świętych, do świętego Maksymiliana, do świętej Rity, do świętego Ojca Pio. Są różne te nowenny i czasami powiedzmy, że są takie potrzeby, że muszę się zwrócić o większe wsparcie świętych z nieba. Kolejną kwestią, o którą bardzo często mnie pytaliście, jest to, skąd brać czas na modlitwę, skąd ja biorę czas na modlitwę. Niestety nie potrafię odpowiedzieć na to pytanie, ponieważ nie znam waszego stylu życia, waszego planu dnia, waszej pracy, rodziny, czy macie dzieci, czy nie, jakie obowiązki, więc mogę powiedzieć tylko i wyłącznie, jak to wygląda u mnie. No akurat muszę przyznać, jestem w dość dobrej takiej sytuacji, ponieważ nie pracuję na etacie. Mam wolny zawód, mam swoje działalności, więc jakby no nie jest tak, że muszę być od 8 do 17 siedzieć w pracy. Natomiast to jest też duży plus, ale to też jest spory minus, bo nieraz jest tak, że mam tej pracy powiedzmy nieraz tylko po kilka godzin, a nieraz po kilkanaście godzin. Naprawdę jest mi bardzo ciężko nawet te 15 minut wykroić na tajemnicę szczęścia i w czasie pracy się modlę, czyli jak gdzieś jadę, odmawiam różaniec czy inne modlitwy. No po prostu jest o to bardzo ciężko. Ale od razu zaznaczam, wiele osób pytało mnie, różańce robię sama, własnoręcznie.
Nikt mi nie pomaga, ani na moje zlecenie tego nie robi, więc póki co robię sama, czy różańce, czy bransoletki. Aczkolwiek teraz w moim życiu będzie w najbliższych miesiącach trochę zmian, zmieni się trochę moje życie, więc nie wiem, jak to będzie wyglądało z tymi modlitwami, ale taka moja rada dobra, jeżeli prosicie mnie o te rady, jak znaleźć czas na modlitwę, to wykorzystywać każdą wolną chwilę na to. Każdą. No i też niestety trzeba z wielu rzeczy rezygnować. Ja na przykład nie oglądam prawie telewizji, czy nie mam Netflixa. Po prostu jest to rzecz, z której muszę zrezygnować, bo inaczej nie miałabym czasu na pracę, na modlitwę, na Instagrama. No teraz, jak wiecie, piszę biografię w częściach świętego, no jeszcze nie świętego, zmarłego papieża Benedykta XVI Józefa Ratzingera. I piszę ją tak z dnia na dzień, ponieważ, no wiadomo, papież zmarł tydzień temu, no 8 dni temu. I nie dało się zaplanować tych wpisów i powiem szczerze, jest trochę właśnie z wyszukiwaniem tych różnych informacji. Staram się je wyszukiwać, jakoś tam sklejać, ładnie ubrać w słowa. No nie jest to takie proste, ponieważ często trafiam na różne źródła, nieraz są jakieś inne daty, jakieś inne te i czasami to nie jest tak, że to mi zajmuje, to nie jest jak w przypadku cytatu, że ja po prostu zrobię zdjęcie i wrzucę krótki odpis. No tutaj przyznam, że w przypadku papieża bardzo leży mi na tym, żeby to była porządnie napisana biografia, żeby to było też właśnie bardzo takie solidne, rzetelne. A więc sam Instagram też trochę czasu mi zajmuje, ale to nie jest tak, że ja się skarżę, że wolałabym oglądać Netflixa, robić sobie jakieś serialowe maratony. Nie, bo to jest dla mnie na przykład pisanie czy tej biografii papieża, czy pisanie dla Was, czy odpisywanie Wam jest dla mnie pewną nie tylko obowiązkiem, ale też hobby i dużą frajdą. Ja uważam, że to, co robię, jeżeli tak mogę się wyrazić sama o sobie, ma sporą wartość, na pewno dużo większą ma wartość, jest lepsze niż żebym spędzała czas na oglądaniu seriali w telewizji czy filmów. Oczywiście nie twierdzę, że to jest coś złego, bo nie jest nic złego. Każdy ma prawo odpocząć, obejrzeć sobie coś ciekawego, czy mieć hobby, ale po prostu mówię, tu trzeba dokonywać pewnych wyborów, coś za coś. Bo w moim przypadku albo jakieś rozrywki, telewizja, inne rzeczy, albo modlitwa, Instagram. No. Życie to sztuka wyborów, mam wolną wolę, ja wolę się pomodlić, albo napisać coś fajnego na Instagramie, albo na przykład, tak jak teraz, nagrywać dla Was film. Nie wiem, czy udało mi się tak wyczerpująco odpowiedzieć na te pytanie, jak znaleźć czas, bo tak jak mówię, każdy ma inny czas i po prostu musicie sobie zadać pytanie, co jest dla Was ważne, czy możecie z czegoś zrezygnować na rzecz modlitwy, czy na rzecz jakiegoś tam działania dla bliźnich. No ale to każdy z Was wie najlepiej, więc ja tylko powiedziałam o sobie i o swoich modlitwach. Mam nadzieję, że jakoś Wam pomogłam, może zainspirowałam. Jeżeli macie jakieś pytania, to bardzo chętnie na nie odpowiem. Dziękuję za wspólny czas. Szczęść Boże!